Jest to piąta już edycja Dnia Otwartego w punkcie informacyjnym dla obcokrajowców. Idea powstała w 2022 roku, kiedy trzeba było kompleksowej obsługi i wsparcia udzielić nowym mieszkańcom Krakowa i nie tylko. Teraz to się poszerzyło już na taką skalę, że wszyscy cudzoziemcy, wszyscy mieszkańcy Krakowa, w tym też imigranci i niezależnie jakiego są pochodzenia, mogą z tego korzystać, przychodzić i konsultować się, gdzie w jednym miejscu, w tym samym czasie, przychodząc od stolika do stolika, mają kompleksową obsługę konsultacyjną. W większości to jest administracja publiczna naszych krakowskich urzędów, na przykład Wydział Spraw Administracyjnych, który wydaje PESEL, też melduje. Jest też Wydział Ewidencji Pojazdów i Kierowców, mamy Państwową Inspekcję Pracy, mamy punkt obsługi przedsiębiorcy, więc osoby, które zastanawiają się nad tym, czy chcą założyć firmę i z czym to się wiąże tutaj w Polsce, też mogą tutaj się dzisiaj przykonsultować. Mamy Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i wielu innych też organizacji. Oczywiście też mamy wsparcie prawne w wielu językach dzisiaj.